TLK Kormoran z sygnałem zezwalający na odjazd i z mocnym akcentem rozpoczynam filmowanie pociągów na nowym peronie. Pociąg TLK Kormoran z Olsztyna Głównego do Katowic z wagonami dwoma do Polanicy Zdroju. Zdeklasowany wagon pierwszej klasy. I tak leniwie pociąg nam odjeżdża. I mamy pierwszego sfilmowanego przeze mnie dziobaka na peronie szóstym. Mamy sygnał zezwalający na jazdę z prędkością do 40 km na godzinę dla dziobaka, który zostaje odprawiony w tym momencie w dalszą podróż. ED 250 001 z Gdyni Głównej do Gliwic. Jakaś mała dziewczynka pomachała mi. A teraz składki. Filmujemy wjazd kolejnego. No, pociągu to dużo powiedziane, bo mamy przelot. Przelot jest dosyć ciekawy, bo mamy EP07 i SM42.
I tutaj troszkę lepsze ujęcie. No nie przebije to cudownego trio, ale jest to fajny widok. Uff. Przebiegłem chyba więcej niż Lewandowski w całym meczu, żeby złapać ten fajny tandem. Smród wali z tej stonki, więc ustawię się troszkę inaczej. Fablok sm42 w tandemie z siódemką, sm42 069. Sygnał do jazdy się wyświetla i zestaw rusza. Taka właśnie ciekawostka. Ja bardzo lubię takie nietypowe zestawy.
Jedzie peron pierwszy przy peronie szóstym.
Odjazd EU 160 021.
Przejazd pociągu o Pociąg kończy bieg.
I to jest Intercity Wybrzeże. I proszę, mamy wagon barowy, wagon combo. Warszawa Zachodnia to stacja końcowa tego składu. I to jest pociąg Intercity z prawdziwego zdarzenia, czyli również obsługa gastronomiczna. I wjazd kolejnego dziobaka z Kołobrzegu do Krakowa Głównego. Nastąpiła zmiana peronu pociągu Intercity do Łodzi Fabrycznej i teraz, jak widzicie, masowy eksodus z peronu numer 5 i ścieżka zdrowia po schodach kładki. Myślę, że wiele osób jest z tego powodu niezadowolona. Pociąg lada chwila się powinien pojawić. I po zmianie peronu wjeżdża ED161 ze składem Intercity Rubinstein, Warszawa Wschodnia, Łódź Fabryczna.
Dużo pasażerów, którzy przebyli ścieżkę zdrowia, jak wcześniej powiedziałem. A my czekamy na Podlasiaka. Wjeżdża Husarz, czyli lokomotywa EU44004 z Express Intercity z Prewa do Berlina Hauptbahnhof.
Przyjazd pociągu godzina 12:04 na tor 21 przy peronie trzecim. Pociąg Intercity Kolberg ze stacji Olsztyn Główny do stacji Kraków Główny przez stację Piaseczno, Radom, Skarżysko-Kamienna, Kielce, Miechów.
Wjeżdża Griffin EU160 z Intercity Podlasiak do Świnoujścia przez Łowicz, Poznań, Szczecin. Wagon Combo. Pociąg Intercity 18103 Podlasiak z Białegostoku do Świnoujścia przez Łowicz Główny, Poznań Główny, Szczecin Główny wjeżdża na tor pierwszy przy peronie szóstym. Intercity Fredro z ED 161005
Do stacji Wrocław przez
rusza ED 161005 z Intercity Brudas z Warszawy Wschodniej do Wrocławia Głównego.
odjedzie z toru pierwszego przy
Oficjalna nazwa to Intercity Fredro,
Ze stacji Warszawa Lotnisko do stacji Sulejówek na tor 22 przy
a obok wjeżdża oklejony 20 lat Intercity Griffin z jakimś składem Intercity i również wagon combo, więc jak widzicie, dużo naraz się dzieje. A tu nam znika Fredro.
TLK Zamoyski z Hrubieszowa Miasto do Piły i Kołobrzegu.
Do stacji Warszawa
EU 160 019 w służbie z TLK Zamoyski.
9 to jest.
I rusza Griffin na TLK. I całe raz, dwa, trzy, cztery, pięć pudeł. Chyba najczystszy z zewnątrz pociąg spółki PKP Intercity, który dzisiaj widziałem. To pociąg najniższej kategorii. Może wagony nie są nowe, ale były w miarę czyste. Dobra. Pociąg Intercity Silesia z Warszawy Wschodniej do Pragi Hlavní nad Razí wjeżdża na tor pierwszy przy peronie szóstym. Mamy dwa wagony polskie, a reszta to czeskie drachy i wagon gastronomiczny.
Pociąg Intercity.
I rozruch EP09002 z Intercity Silesia.
Mówić, wiatr bronić. No to kula wiatru broni.
A tu zobaczcie, jak Łowiczak 123, czyli Daniel streamuje, ma i aparat, i live'a robi. Więc dzisiaj jest kolejną osobą, którą spotkałem, kolejnym Mikolem, miłośnikiem kolei, który ogląda, co się tutaj dzieje na peronie szóstym. ŁKA Sprinter Skra do Łodzi Fabrycznej 36 WED 008.
I druga jednostka 004. Odjeżdża TLK Lubomirski z EP09003, który filmuję razem z Danielem, czyli Łowiczak 123.
Pociąg SK WSK ze stacji Warszawa Lotnisko Chopina stacji
Najdłuższy pociąg dnia. Gdynia Główna, Kraków Główny, TLK Lubomirski. I ponownie pociąg TLK jest jednym z najczystszych w dniu dzisiejszym. Nawet się trafił wagon bezprzedziałowy. I znika Lubomirski, a ja w strugach deszczu kończę relację z otwarcia peronu numer 6 na Warszawie Zachodniej.